Mam nowy telefon i chciałam do niego pancerną obudowę, ale niestety jest ona nudna, więc zamówiłam sobie potterowe naklejki i chodźmy ozdobić mój telefon. Do wyboru mam naklejki z takiego arkusza i mam nadzieję, że widzicie, jak one przepięknie się mienią.
Start baking. Or should I say, let the baking begin?
Oraz takie z postaciami z Harry'ego Pottera, które z tego co słyszałam świecą w ciemności.
You're trying to come up with a catchphrase. I'm trying, it'll get there somewhere.
Wśród prezentów jeszcze oprócz zamówienia znalazły się takie śliczne naklejki. Oj, ciężko będzie się zdecydować. Myślę, że na pewno wezmę sobie sowę z listem, bo wiecie, takie dostarczanie wiadomości kojarzy mi się z telefonem. Zawsze mnie stresuje trochę nakładanie naklejek, czy nie zrobię czegoś
Of being a whole tree out of chocolate.
So it'll be a really wonderful matchup, chocolatier versus chocolatier.
krzywo, ale powiem Wam, że tutaj było to mega satysfakcjonujące zajęcie.
I need to make sure that my detail looks extremely realistic because it's what I'm known for.
Sowa prezentuje się pięknie, ale myślę, że tu jeszcze czegoś brakuje. Dołożyłam więc jeszcze mandragorę i wlukę złotego znicza.
Welcome.
Od razu lepiej. Myślę, że teraz każdy będzie wiedział, że to mój telefon. A gdybyście zastanawiali się nad trwałością, to ta obudowa z naklejkami miałam prawie rok i nadal super się trzymają i nic się z nimi nie działo. Mam je też na moim myślodsiewni, czyli miejscu, w którym trzymam karty i pendrive'a. Co? Następnym razem czarujemy laptopa.